Siemanko, siemanko, nas bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i zostaw łapkę. Bo ostatnio było mu multum, mu multum komentarzy, ale tak średnio z łapkami, więc zostaw łapkę, napisz komentarz dzisiaj słowo klucz pomidor, a być może to ty wygrasz P S C, a pierwsze losowanie P S C z poprzednich dwóch odcinków będzie jutro na live, bo obiecałem, że będę robił to na live'ach, żeby nie było, że hashtag ustawiony, więc jutro na live'ie będzie losowanko z poprzednich komentarzy, a tymczasem życzę miłego oglądania. No czekaj, kurwa.
Do góry w prawo. Czekamy.
Tylko i nawet mocno bije bez tego, bez kopii.
Yy, gdzieś jest yy, Ricky teleport yy, tam na tą początkową fazę gry. Tam gdzie chyba ten ołtarz Gaija Habala Saga.
Wykurwiłem.
To tam chyba masz taki ołtarz.
Kurwa, kogo?
No Gaija Habala Saga.
No wiem, a co?
Kogo?
No i co?
Ja pierdolę.
No to tam się możesz przeteleportować.
Ko kogo?
I, i będziesz miał blisko.
Taka, taka sama droga praktycznie stąd dotąd.
No tylko, że tu idziesz yy, przez góry, nie?
Kurwa, Gaj Jagabala Haga.
Chyba.
Ja na chuj ci ta maska?
Zawsze ją mam przy sobie.
Mhm.
Bo mam strzały.
Fajnie, fajnie.
Żeby go nie rozpoznali.
Ten.
Rozumiem.
Zatrute strzały mam.
A ten drugi emancypant gdzie jest?
Gdzie tu jest to wejście?
Już ten, zginął, wiesz? <laughs>
A, okej.
Nie, bo to do tego wejścia się nie idzie w prawo, tylko chyba do przodu. <laughs> Poszliśmy w prawo.
Co ty gadasz?
Proste, że do przodu.
O, no.
No tutaj, kurwa. To ja wiem.
Ja tylko na ziemi nie chodzę.
Niemożliwe.
Ja tu, kurwa.
No, bo ty wiesz, gdzie się idzie, nie?
Ty, co, co tam jest? Za te jakieś schematy tutaj były?
Ej, tutaj.
E, ciekawego.
No raczej.
Pamiętam, że pierwszy trzeba zdobyć klucz gdzieś tam. Się szło po klucz najpierw.
No on po drodze jest.
No wiem. Sorry, ja żeś
Tego konia zostawić czy brać go?
Zostaw go.
No to musiałbym, czekaj, nie wiem czy to się go zostawić.
To w lewo się szło na pewno, ja pamiętam.
Ta, ty
Tylko pamiętasz, Lizak, że
Dobry granie.
pamiętasz, kurwa.
jak myśmy to robili, ten poradnik nagrywali,
No mówię ci.
No.
to te szkielety jeszcze nie zadawały żadnych obrażeń.
No, wtedy tak. One były zbugowane.
Ty, to ja muszę cofnąć z tym koniem.
A tam jest pizdu szkieletu.
Chodź, kurwa.
No, uczysz się tego czy nie? To jest jakaś książka. O kurwa!
Proszę mi otworzyć, kurwa.
<laughs>
Natychmiast.
Tu coś będzie? To się nie otwiera.
Czekaj. Stań, tu, tu, tu się otwiera, kurwa.
Tu się szło, ja wiem gdzie się szło.
O.
O.
Ty patrz, ale ten też jest dalej zbugowany, nie zadaje obrażeń.
A to masz skrzynkę!
No dobra, zaraz mi otworzysz.
Ja nie wiem jak. Hm? No szkielet wyszedł do mnie.
A,
Co one są takie jakieś zbugowane te szkielety?
zajebnięte na łeb.
Dobra. No dobra, tu idziemy dalej, nie?
A tu są jeszcze wejścia, nie?
Gdzie jest ten koń?
A tam coś jest w środku?
No, tu w każdym coś jest.
O, tu ziomek se stoi, zobacz.
Mm, szkielet, wiesz?
Dobra, tu nic nie ma.
Wow, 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 ale mi wypierdolił, ty.
Hm, co ty gadasz? Tu nic nie ma w nich.
No, tu idziemy. Ten, bo on się nam zaraz gubi. Chodź do nas.
Ale dobra, to idę z koniem.
Zaraz to my się, kurwa, zgubimy.
Czekaj, idę.
Ja wiem, gdzie się idzie. Tu się idzie.
Tu do góry, ty, ej, tu do góry, no gdzie?
Nie, tu, tu.
A tu masz do góry.
A tu. <laughs>
Ja pierdolę, nie? Potem będziemy się wracać.
Nie, ja wiem, jak się idzie.
Na pewno. Kurwa, widzę właśnie.
No patrz.
<laughs> No.
No ja pamiętam, jak się idzie.
A tu się tak fajnie zeskakiwało w dół.
A to na sam koniec dopiero.
Do wody. No.
Ten ko koń się tutaj tepta w ogóle? Tepnie się tu koń?
No ale to masz różne przejścia w sumie. Tutaj.
A, bo tu jeszcze gdzieś te kolce były popieprzone. Teraz pamiętam.
No i tu idziesz po ten klucz, tak jak my teraz.
Tak, te kolce, no.
Jest koń, dobra.
Idziemy.
Nie wiem, gdzie jesteście, ale idę przed siebie.
W lewo, w lewo. Jak, jak wchodzisz, to w lewo.
W prawo chyba poszedłem, wiesz?
Kurwa, one leją jebane.
Się tu bije.
Kurwa.
Szkieleta tam nie bijcie, jak, jak nie potrzeba.
On się męczy z tym szkieletem, kurwa.
One chcieli sobie drogę wyczyścić.
Widzisz, jak ci zajebałem?
Mocno, ty.
Jakaś woda jest, co jest tutaj?
Musisz iść, jak wchodzisz, to w lewo od razu i tam później do przodu w prawo.
Ej, tu kolce chyba były, kurwa.
Nie bój się.
Tu jakaś woda jest. Widzieliście wodę jakaś?
No, mówiłem, że masz od razu w lewo iść.
Nie.
<laughs>
Ja to się tych kolcy tylko boję, bo jak to pierdolnie, to ino roz.
No nie ma żadnych kolców.
A?
Bierz tego z prawej. Ja tego z lewej. A coś z nich leci, jak je zbije? Chyba nic nie leciało. Nie, no nic nie leci. No i patrz, teraz idziesz do przodu i stamtąd bierzesz klucz.
No, no, no. Ja mam jakiegoś farta, bo te moje to nie za bardzo chcą mnie uderzyć w ogóle.
Peter. No i tu po klucz się szło. Chyba do przodu.
No ściek głupi zebrał mnie do zera.
Ta, do przodu.
O kurwa.
Zbugowane są te szkielety jakieś.
No, nie wszystkie.
E, jakieś przejście to tak się otwiera, to prosto poszliście, tak?
Cały czas nic nie otwierasz. Jak, jak w lewo pójdziesz, później do przodu, w prawo i, i, i do góry.
Coś tu jest, a to wy jesteście tutaj.
O!
A.
No, znalazłem.
O kurwa, jak to gówno bije jebane.
Ten wziął konia, nie wierzę. <laughs> Teraz będzie wkurwiał.
No bo nie mogę go otworzyć, no. A, a ten starożytny klucz skąd się bierze?
Klucz?
Klucz? No tutaj.
Tu był gdzieś w skrzynce chyba.
Według Kerego niby.
To jest skrzynka jakaś. No. Znalazłeś klucz, no i widzicie, jak jestem dobrym
No też mam.
No, otwieraj.
graczem.
To nie tu.
To trzeba się cofnąć.
No jak nie, tutaj też, też coś można otworzyć.
No tam chujnia z grzybnią.
Przestań. <laughs>
<laughs> Uspokój się, kurwa.
Też coś otworzyło się.
Nieważne.
Przestań.
<laughs> Przestań. Przestań.
Buty mi się już <laughs> rozpierdoliły. Tutaj chyba.
Co, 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 tam, co tam dalej było?
Ej, on konia bije, kurwa.
Tu jest boss.
Koń ma H P, to będzie dobry.
No i chuj.
Idziemy tutaj do bossa?
No dawaj.
To chodź ktoś.
W którą stronę poszliście?
<laughs> Ja pierdolę, ten się zgubił, nie wierzę.
Dobra.
Koń cię poprowadzi, mordo.
Czekaj, a wy tutaj na prawo przecież.
Słuchajcie, muszę drzwi otworzyć chyba.
Chłopiec, co się schowałeś tutaj już.
Dawaj.
Ten biedny koń, kurwa, jak zapierdala tutaj.
Nie, chyba tam, chyba tu. Ja pewności nie mam, ale tutaj. Dobrze mówię? Teraz chyba tak.
A, bo to trzeba było na samą górę wejść. Ale gdzie te kolce są?
No, ja ci dałem ścieżkę dobrą, więc nie ma.
A, bo po chujowej są kolce, rozumiem.
Tak.
W niektórych tam miejscach ziało ogniem?
Interakcję już jakąś mam.
O, jest jakiś boss, no.
No <laughs> mówiłem.
No jest.
No mocny jest. Uwaga.
To on pokazuje.
Uważaj, bo to bije, nie? O kurwa, za pół H P.
Koń zaraz zdechnie.
No co?
<laughs> On konia nam bije, kurwa.
Ty.
Dobrze.
Chowaj tego konia, kurwa, do kieszeni.
Ty gnoju.
<laughs>
Czekaj, <laughs> czekaj.
Ja pierdolę, on mocny.
Ej, ty bije konia. Dawaj tego konia.
Nauczyłem się już tych.
Koń już nie ma H P, stary. Nie no, jeszcze trochę ma, ale mało.
Jak ja go zabieram stąd. Czekajcie, zabieram go stąd.
Jak ten koń go blok... To, jak to tank jest, szybko róbcie go, dawaj.
No dobrze.
Może nie zdąży zabić konia.
O kurwa, sz- szkielet mnie zblokował w ścianie.
Zabrał tego konia się.
Uwaga na szkielety.
Koń zaraz pół H P, nie?
Ale on, jest ten koń poszedł już czy nie?
Nie, stoi.
Ja go zabrałem chyba.
No stary, stoi koń, no.
Ja wziąłem podążanie na nim.
No dawajcie, pomóżcie mi, to go zabijemy, zanim on konia zajebie.
Ja biję szkielety, ja biję szkielety.
Chuju z tymi szkieletami, jak my tu mamy konia tanka, stary.
No. Muszę go bić, bo kurwa zginiemy.
No kurde, no.
Koń ma pół H P. Boss też już ma prawie pół H P, no kurwa.
No. Niezły sposób, nie? Z koniem przychodzisz bić bossa i...
No tak, tylko tyle, że ten koń zaraz zdechnie.
Widzicie, widzicie, bo ja się gdzieś zgubiłem w tych tych. <laughs>
Co? Gdzie ty poszedłeś?
Chciałem konia zabrać, ale... No dobra, idę tam.
Jak to się tu mógł zgubić? Ja muszę...
Nie uciekaj od tego, od tego nie uciekaj, kurwa.
Ale mam low H P, poczekaj.
Zobacz, ile koń ma H P lepiej.
No dużo ma.
Ta, dużo ma, kurwa, jedną trz- czwartą.
To dawaj, klepiemy go.
Ja biorę tego konia i spierdalam. A ta, chuja zrobię.
Klepcie szybko go.
Kurwa.
Tak, nakurwiać.
No nie mogę, koń zaraz zdechnie. Nie,
Zabijemy go szybciej.
nie zabijemy go.
<laughs> Spam dzidami.
Spam, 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 spam.
Zginę, kurwa. O, fuck. Ja mam zero. Ja co zrobiłem, to zrobiłem. Pół H P mu zdjąłem.
Szybko, bo koń padnie, kurwa.
Bi, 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 bi.
Nie pomogę.
Oła, jestem na hita.
Szybko, kurwa. Pomogę!
Dawaj, dawaj, ona kita już jest.
Nie pomogę, pomogłem.
Dobra, zabij, dobra, zabij, dobra.
Jest, pa. <laughs> Dobra, ja go zbijam.
<laughs>
Ile koń ma H P?
Mało. <laughs>
Mało, mało.
A nie da się na niego wsiąść.
Ty, no niech stąd pójdzie.
Czekaj.
Chodź, koń.
Bo ja go biję.
Hm?
No pojebany.
A ty, ja piszę, że nie, nie mogę wsiadać wierzchowca w podziemiach, ty.
O, ja pierdolę, niech on stąd idzie, debil.
O dobra, podążę za mną teraz.
A nie mogę go przestawić.
Łzy dwóch raz. Serce świs świstochłasta.
Świstaka. Ej, bo ja na tego konia... Kurwa. Dobra.
I on ma sto H P ten koń.
No.
<laughs>
Daj mu jakieś żarcie.
Regeneruje mu się.
Tu się możecie nauczyć tego setu, nie?
Ja nie, ja nie mogę.
sto H P z czterech tysięcy.
Bo mi pisze, wiesz co mi pisze?
Albo wyliczone było dobrze.
Musisz poznać narzędzie z gwiezdnego metalu.
sześćdziesiątego nie masz?
Czekaj, mam.
A to weź się naucz od razu.
To weź się naucz teraz.
Gdzie to narzędzie było?
Tu chyba są gdzieś, gdzieś skrzynki jeszcze. Pamiętam. I tu też się coś da nauczyć. Ta, bo to się musicie nauczyć yy, z trzech stron. A mój więcej. O, tu mam do nauki, tu mam. Dużo tego jest do nauki tu. O kurwa!
Padłeś na dół?
No. Ale wejdę. <laughs> Chyba.
Czekaj, gdzie ty się jeszcze uczyłeś?
No po lewej stronie. A po prawej się nie nauczę niestety.
A tu po prawej też jest, no.
<laughs> Ja się już nie nauczę po prawej.
A to wszystko to samo jest.
Tak?
No chyba ta.
Nie, nie, nie.
Mi się wydaje, że nie.
Nie.
No co czasem duła Milczącego Legionu broń rodobójcy.
No ja niby też, ale... Ale wydaje mi się, że to jest zbugowane, wiesz? Lepiej wziąć wszystkie, niż potem się tu znowu wracać.
Koń zbagował, no nie wierzę w to.
Czemu ty konia kopiesz, kurwa? Jebany, dzwonię po animalsów. Proszę zostawić tego konia.
Weź ty.
Na niego napierdalasz na kopy.
Weź go ktoś, bo nie mogę przejść to.
Kurwa. No, gdzie ty je... Ja pierdolę.
Weź, weź podążanie na nim.
Skaczemy w dół? Ja skaczę w dół jakby co.
Wziąłeś podążanie?
Chodź, no. A jak on mnie...
Kurwa, się boję tu skoczyć.
Dobra, idzie.
Dobra. <laughs> Dobra.
Bo tu trzeba dobrze skoczyć. Jak źle skoczysz, to jest chuj.
No widzę właśnie.
Ja to pewnie źle skoczę zaraz.
No dawaj na banie do wody.
Dobra, elo, no ja będę pierwszy najwyżej. Siema, chłopaki.
No no.
Oj!
<laughs>
<laughs> Ale przeżyłem.
<laughs> Tam woda jest chyba. A?
No jest.
O, i się tu gdzieś płynie?
Tak, dołem tu można wypłynąć.
No gdzie masz przejście jakieś z dołu?
Którym się nurkowało?
No C.
Ten koń też będzie dopiero?
No tu przejścia nie ma nigdzie, możliwe.
No to nas w chuja zrobili jednak.
Możliwe, no.
Zaraz tam się
Możliwe, no. Co?
O, tu jest jakieś chyba wyjście. To będzie to?
Ty, a koń nie umarł? Przez to, że spadł? Elo? Nie żartuję.
Nie, on się raczej teleportuje cały czas, powinien się teleportować.
Tego się nie da otworzyć, więc to nie tutaj.
O, jesteśmy w dupie teraz.
Typek! Typek w secie Legionu!
O kurwa.
Napierdalaj!
Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
Gdzie on wybiega? Gdzie on jest?
Nie da rady! Kurwa, skurwysyn.
Dwóch.
Biegnijcie.
Kurwa! Z N P C-tem przyszedł chyba.
To jest, co to jest? To jest N P C. Nie bij N P C, bo N P C taką.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Zablokował nas, no kurwa.
Kurwa, no. Dawaj go, skurwysynie, ty. Dostał, dostał!
Ula... Dostał, no.
Dostał, w chuj dostał, a nie mnie.
Dawaj, ulańca. Wal. A ja swojego, kurwa.
Nie mnie.
Ja z tej strony stoję.
Czekaj, on wy... nie wyskoczy. Dawaj, wal go.
Pa, kurwa. Leję go, skurwysynie.
<laughs> Nie ma wyjścia tutaj, chłop.
Ma się czym leczyć.
Dostał.
A dawaj go.
Koń go zablokował.
Stąd nie wyjdzie.
Koń go zablokował. Zabiję go.
Kurwa, lać go, lać go, lać go, lać go,
Zabiłem go. Leży.
Dobrze, leży.
kurwa!
<laughs>
Leszczu jebany.
Ale jest bohaterem, ty.
Jaki nick?
Nie wiem.
Co miał?
W Legionie był, no kurwa.
Czekaj, bo... No ja wiem, ale chcę sprawdzić, co miał na sobie jeszcze.
Weź tego konia ktoś.
Ale jaki gość miał nick?
Nie wiem.
Jad żniwiarza, ludak, kurwa, masno fest.
A jaki gość miał nick?
<laughs>
Zobaczę, jaki z jakiego klanu jest. Jest.
Ludak, k, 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 k.
Kto bierze seta?
Ja biorę go na siebie, ale...
Bierzcie, bierzcie, bierzcie.
Wiesz.
A to jest ciężki, nie?
Ja żniwiarza to jest na ten, na broń nakładasz, tak?
Set.
Herbatki miał, no. Ale miał te herbatki jakieś takie chyba słabsze.
Ale się zablokował w koniu, kurwa, i dostawał tylko raz za razem. Zajebiście. <laughs>
Ale widać, że gość już jest ogarnięty, bo miał wszystko, nie?
To z tej, tych Carnival dwadzieścia jeden, co mówiłeś przedtem o nim.
Herbatki miał.
Dobra, spierdalamy stąd.
A, no to ja wiem, gdzie, gdzie oni mają bazę, te typy.
Weź tego ktoś ten konia przesuń.
Tą taką wielką lizak, co myśmy się tam zawsze budowali.
A, budowali. Okej.
Oni tam mają bazę.
Na górę idziemy?
Nie no.
No chyba wychodzimy stąd jakoś coś.
Wychodzimy stąd.
No ale to chyba do góry, nie?
Nie.
Nie? Tam przy wodzie?
O, wyszedłem już.
Gdzie ty poszedłeś?
Poczekaj, poczekaj. Ja już
O
Wyszedłem już.
na dół schodzę.
tamtej wody do góry.
Jest, wyszedłem.
Od tamtej wody do góry.
No, to ja idę po ciebie.
No to idę.
Chyba że się już zgubiłem.
Nie, no nie, szukam. Dlatego pytałem, czy do góry idziemy.
O, jestem tu.
No to pytałem.
A, w ten sposób tutaj.
<clears throat> Zajebiście, jeszcze chłop padł z całym setem.
No ale skąd on się tu wziął w ogóle?
Kozak.
<laughs>
Nie wiem, ale on zeskoczył za nami. Trochę wytyfy.
Tu się chyba wychodzi, nie?
No i kozak. Na farcie trochę. Chłopem. Ale jak się zablokował kunia, w ogóle nic nie mógł zrobić.
Dobry ten kuń jednak.
No, przydał się.
No i dobry ten set jest.
Ale to jest ciężki set, nie?
Ta, tylko że on miał jakieś inne buty w ogóle w tym secie. Trochę inny ten set miał niż taki standardowy.
Myślicie, że chłop się zdenerwował?
Myślę, że nie.
Na pewno nie, na, nie tak jak tamten przedtem.
No. <laughs>
No tam, to z tego co słyszałem, to logouta zajebał.
Spaczenia mam trochę.
Ja też. Tak, bo spaczenie dostajesz jak ten, dostajesz od tych szkieletów.
Idę zbić. Ja sobie z- zbijam. Przy mapie sobie zbiję.
No i to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnij o łapce i subskrypcji, jeśli jesteś nowy na kanale. Mam nadzieję, że Conan wam się podobał, a przy okazji zdobyliśmy set Legionu, który jest najlepszym setem pod względem pancerza oczywiście w grze. Więc ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Trzymajcie się. Cześć.